Dziś na pracowni magnetycznego po południu, w południowej sesji magnetycznej, taka lekka robota. Czekam też na części do telefonu, z, z, na, z, który, z, w zasadzie z którego klientką umówiłem się na wymianę wyświetlacza, ale dopiero dzisiaj go wyślą, a zamówione było w czwartek. Troszkę opóźnienia, no niestety. E, słuchajcie, tutaj mam taki jakby to ładowarkę do, e, chyba uchwyt do motoru. No i tu się chyba urwał, urwał przewód, więc to trzeba będzie rozkręcić, zobaczyć, co tam jest. Tutaj jest śruba na, na taki kluczyk imbus, więc trzeba będzie się tutaj dostać. No tu mam jakiś taki aparat, miernik drogi L D dwa, też jakiś po, widzicie, po, poprzecinany, pourywany. Coś się może tutaj uda zrobić. Wszędzie przewody pourywane. Może coś zrobimy, może coś naprawimy, nie? Wartałoby. Ale dzisiaj też chciałem się skupić, skoro mam trochę wolnego czasu, to chciałbym się skupić na tym komputerze do odzysku danych. Jak widzicie, komputer to już działa i funkcjonuje. Kiedyś go tutaj uruchamiałem. Może bym dzisiaj się nad nim chwileczkę pochylił. Mm, pochylił i zrobiłbym sobie tam, przygotowałbym sobie tak, że jak coś trafi do odzysku, do przemielenia jakiś dysk czy coś, to wtedy mógłbym tutaj sobie to ładnie zadziałać. I taką mam nadzieję, że tak się stanie. Także robię za koleją. No dzisiaj, tak jak wspominałem, trochę czasu na sprawy prywatne muszę poświęcić, także nie wiem, czy zastanawiam się, czy jeden dzień w tygodniu nie odpuścić sobie serwisu magnetycznego i po prostu starać się załatwiać własne sprawy, pracując na, na dwa etaty i nie zatrzymując się dzień w dzień ciągle z jednego miejsca pracy do drugiego miejsca pracy. Niestety nie jestem w stanie pewnych życiowych procesów pozałatwiać, które po drodze wychodzą. Plus jeszcze dbanie o własne zdrowie. No nie ma kiedy. Działamy. Spidey, lecimy. <laughs> Go, go. Fly, leć. <laughs> On poleciał, a ja zostałem.